Cześć, Daniel Ortega z tej strony alsquad.pl. Dzisiaj mam nadzieję, że mam dla Was coś fajnego, ponieważ będziemy robić cały trening całego ciała dla osoby początkującej z hantlami. A jeżeli byście chcieli więcej takich treningów, to zachęcam Was, żebyście wytrzymali do końca, ponieważ na końcu mam dla Was coś specjalnego, coś, co może się Wam spodobać. W tym treningu wykonamy sobie 6 ćwiczeń i to z pozoru może wydawać się dużo, jeżeli chodzi o trening dla osoby początkującej, ale spokojnie dwa z tych ćwiczeń to są jakby podstawowe ćwiczenia na mięśnie brzucha, które mają Was wzmocnić. Oprócz tych ćwiczeń oczywiście możecie wykonać jakieś dodatkowe ćwiczenia typu spięcia brzucha, brzuszki albo wzniosy nóg, jeżeli chcecie, natomiast są te dwa ćwiczenia na mięśnie brzucha dodane do tego treningu. Pierwszym ćwiczeniem jest box squat. Do tego będziemy potrzebować oczywiście hantli, którą trzymamy tutaj przed sobą, tak jak w goblet squat. Natomiast też będziemy potrzebować krzesła lub ławki. I teraz chcemy stanąć przed tym krzesłem lub przed tą ławką, no i przygotować się jak do zwykłego przysiadu. I teraz co jest fajnego w tym ćwiczeniu, że nie musimy schodzić do końca. Ten zakres ruchu nie jest, można powiedzieć w cudzysłowie, kompletny i też dlatego, że wiele osób nie jest po prostu przygotowane, aby zrobić pełen przysiad. Na przykład niektóre osoby nie są w stanie wykonać pełnego przysiadu bez jakby zaokrąglenia tutaj w dolnej części pleców, tak zwany butt wink, ponieważ nie są wystarczająco mobilne. Więc w międzyczasie, kiedy robicie ten trening lub plan treningowy, gdzie macie te łatwiejsze ćwiczenia, musicie też zadbać o mobilność, o rozciąganie, o przygotowanie się do trudniejszych wersji tego ćwiczenia. Dlatego też zaczniemy od właśnie box squat lub przysiadu z ławką, przysiadu z krzesłem. I teraz jeżeli chodzi o to ćwiczenie, chcemy wykonać 3 serie po 10 powtórzeń, po 90 sekund przerwy między ćwiczeniami. Jeżeli chodzi o tempo powtórzenia, to chcemy wydłużyć fazę ekscentryczną, co oznacza, że przez 2 sekundy schodzimy w dół, czyli jest raz, dwa i wstajemy. Czyli nie chcemy robić przysiad to bardzo szybko, chcemy powoli. Kontrolujemy ruch. Raz, dwa, stop. Wstajemy. Raz, dwa, stop i wstajemy. Tak wygląda pierwsze ćwiczenie. Następne ćwiczenie to wiosłowanie w pochyleniu jednorącz. Do tego też będziemy potrzebować hantle oraz krzesło, ławkę lub nawet jakiś stolik, na którym możemy oprzeć tą rękę, która nie będzie w tym momencie pracować. No i wiadomo, jedna ręka pracuje, wykonuje 10 powtórzeń, następnie robimy zamianę i pracuje druga ręka. I teraz pamiętajcie, hantle nie chcemy prowadzić w prostej linii, tak jak jest nasze ramię, w prostej linii do naszej klatki, tylko ta hantla idzie po lekkim jakby łuku i kieruje się do naszego biodra, do naszego boku, mniej więcej w ten region. I w ten sposób. Tutaj też wykonujemy 3 serie, tak jak mówiłem, po 10 powtórzeń na każdą stronę. Jak wykonamy 10 powtórzeń na lewą, 10 powtórzeń na prawą stronę, to jest jedna seria dopiero. Jeżeli chodzi o tempo powtórzenia, to przyciągamy tą hantlę w normalnym tempie, czyli robimy raz, przytrzymujemy jedną sekundę i wtedy 2 sekundy opuszczamy, czyli wygląda to mniej więcej w ten sposób.
Raz, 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 dwa. I w ten sposób możecie sobie liczyć. Oczywiście, jeżeli mylą się Wam powtórzenia razem z liczeniem tempa, nic nie szkodzi, róbcie to mniej więcej na oko. To ma mniej więcej Wam zobrazować, jak szybkie ma być powtórzenie, natomiast nie chcemy tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć robić. Nie chcemy robić tego tak szybko. Po pierwsze, chcemy się nauczyć kontroli. Po drugie, jeżeli zrobimy to tak szybko, będziemy musieli wziąć większy ciężar, a na ten moment nie ma takiej potrzeby. Wystarczy wydłużyć tempo powtórzenia, aby ciężar mógł być mniejszy, aby praca była też duża, wielka, wystarczająca. O. Kolejnym ćwiczeniem są te niezawodne pompki. Wiele osób początkujących, którzy chcą zacząć trenować klatkę, szukają wyciskania, rozpiętek, zapominając o tym, że pompki to jest bardzo dobre ćwiczenie na rozwój klatki piersiowej. Ja do dzisiaj robię pompki, a trenuję już wiele, wiele lat. Więc Wy też możecie robić pompki, zwłaszcza jeżeli jesteście zaawansowani i nie jesteście w stanie zrobić tych powiedzmy 30 pompek na serię, co jest według mnie standardem dla osoby średnio zaawansowanej. Więc jeżeli chodzi o pompki, jeżeli nie jesteś w stanie zrobić 10 tradycyjnych pompek normalnym tempem raz, dwa, trzy, cztery, to zacznij od pompek na kolanach. Tutaj nie ma żadnego wstydu, możemy zacząć od pompek na kolanach. Zresztą mam fajny filmik, w którym opisuję różne poziomy trudności zwykłej pompki. Nie pompki na jednej ręce, łucznika i tak dalej, tylko zwykłą pompkę, jak możemy progresować, czyli zaczynając od pompek na podwyższeniu, gdzie ręce są powiedzmy na jakimś blacie, po pompkę na kolanach z wydłużoną fazą ekscentryczną, po zwykłe pompki i tak dalej, którą możecie sobie zobaczyć. Link zostawię dla Was w opisie lub gdzieś tutaj powinien się wyświetlić. Tak czy inaczej zaczynamy od pompek, robimy od 10 do 20 powtórzeń na serię, co oznacza, że 10 powtórzeń to jest to minimum, 20 powtórzeń to jest to teoretyczne maksimum. Czyli jeżeli zrobicie w serii 11 pompek, seria jest zaliczona, jeżeli zrobicie 15 pompek, seria jest zaliczona, jeżeli zrobicie w trzech seriach powiedzmy 18, 15 i 13 pompek, jak najbardziej seria jest zaliczona, tylko pamiętajcie, żeby za tydzień spróbować zrobić o jedną przynajmniej pompkę więcej. Teraz między seriami mamy 90 sekund odpoczynku, czyli standardowy odpoczynek jak przy każdych ćwiczeniach akurat z tego treningu. Tutaj też robimy 3 serie, tak jak powiedziałem, a jeżeli chodzi o tempo powtórzenia, jak najbardziej tradycyjnie nie musimy tutaj wydłużać fazy ekscentrycznej, nie musimy się wolniej opuszczać, robimy zwykłe pompki. Raz, dwa, trzy, cztery, coś w tym stylu. Następnie będziemy pracować nad naszym mięśniem pośladkowym, to jest często osłabione, zwłaszcza dla osób, które dużo siedzą. Będziemy wykonywać zwykłe mosty na podłodze. Na razie, chociaż jest takie utrudnienie, możecie robić mosty z nogami na podwyższeniu. Ale zaczniemy od zwykłych mostów. Zaczynamy z naszymi nogami ugiętymi, ramionami wzdłuż naszego tułowia i teraz chcemy unieść nasze biodra, przy czym spinamy pośladki i nasze mięśnie brzucha. Mięśnie brzucha nie mogą być luźno w tym przypadku. Teraz przytrzymujemy tutaj 2 sekundy spięte pośladki, no i idziemy w dół. Następnie powtarzamy powtórzenie, przytrzymujemy 2 sekundy spięte pośladki i idziemy w dół. Tutaj robimy 10 powtórzeń.
Jeżeli w tym przypadku te ćwiczenie jest za łatwe, co będzie dla wielu osób po prostu za łatwe, możemy zrobić mosty z nogami na podwyższeniu. Czyli możecie na przykład położyć te wasze nogi na przykład na ławce, na krześle, na jakimś niższym stołku, no i wtedy wykonać te mosty tak samo, tym razem będzie troszeczkę trudniej. Jeżeli chodzi o przerwy między ćwiczeniami, no to 90 sekund, około 90 sekund Wam wystarczy. Przejdźmy teraz do dwóch ostatnich ćwiczeń, głównie na mięśnie brzucha. Pierwszym ćwiczeniem jest plank lub deska i znowu wykonamy to w łatwiejszej i trudniejszej wersji. Pierwsza wersja łatwiejsza to jest po prostu plank czy też deska z rękoma na podwyższeniu, czyli im wyżej jesteśmy, tym jest łatwiej. I Wy możecie sobie dostosować już poziom trudności do Waszego jakby poziomu zaawansowania. Czyli powiedzmy, jeżeli zwykła deska, zwykły plank jest dla Was zbyt trudny, możecie podwyższyć sobie ten jakby poziom, czyli ławkę, czy krzesło, czy też stolik, no i zacząć od tego. Jeżeli to się zrobi zbyt łatwe, czyli jesteście w stanie wytrzymać dłużej niż 30 sekund bez żadnego problemu, wtedy schodzimy niżej, aż zejdziemy do zwykłego planku. Jak już plank będzie wystarczająco łatwy, że zrobicie więcej niż 30 sekund, no to zobaczcie mój filmik, gdzie Wam mówię, jak możecie sobie utrudnić plank. Tutaj też robimy 3 serie, odpoczywamy około 60 do 90 sekund. Myślę, że tyle Wam starczy ze spokojem w jednej serii. No i ostatnie ćwiczenie to są skręty tułowia. Możemy to wykonać na siedząco lub też na stojąco. Chcemy to zrobić kontrolowanym ruchem, znowu ze spiętym brzuchem i po prostu chcemy chwycić nasz ciężar, hantle, talerz w ręce, trzymać przed sobą. Możemy ze zgiętymi łokciami, możemy z wyprostowanymi łokciami, w zależności od tego, jaki macie ciężki ten ciężar, czy jesteście w stanie wytrzymać z prostymi łokciami. No i robimy skręty tułowia. Do lewej strony wracamy, do prawej strony wracamy, pamiętając o tym, że ten brzuch jest cały czas spięty. Nie chcemy tego robić na luźnym brzuchu, chcemy to robić cały czas na spiętym brzuchu, tak jakbyśmy robili to w czasie planku. Brzuch musi być cały czas spięty, nie może być wypchnięty do przodu. Chcemy cały czas go trzymać w tej samej jakby pozycji. Chcemy pępek, jakby najłatwiej się tłumaczy to w ten sposób, że chcemy pępek delikatnie cofnąć. Niektóre osoby nie lubią tego stwierdzenia, ale to też fakt jest taki, że to najłatwiej zobrazować danej osobie, jak spiąć ten mięsień poprzeczny brzucha. Zresztą też mam już o tym filmik, dla zainteresowanych zostawiam znowu link w opisie. No i tutaj chcemy zrobić 3 serie, łącznie po 20 powtórzeń, czyli robimy raz, 2, 3, 4 i tak jedziemy do 20 powtórzeń. No i mamy około 60 do 90 sekund odpoczynku między seriami. No i coś dla osób, które wyczekały do końca, ponieważ chciałem Wam coś też dać, coś zaoferować, ponieważ ten trening, który Wam teraz przedstawiłem, jest częścią programu treningowego Alsquad faza pierwsza. Teraz ta faza ma poziom 0, czyli ten trening był z poziomu 0, ale mamy też poziom pierwszy, poziom drugi oraz poziom trzeci. Każdy z tych poziomów ma 3 treningi osobne plus wyzwanie, które musimy wykonać, zanim przejdziemy do kolejnego poziomu. Więc jeżeli coś takiego Cię interesuje, na dole też masz wpisany kod rabatowy, z którego możesz skorzystać przed kupnem tego programu.
I teraz Wam pokrótce wyjaśnię, co w tym programie jest, ponieważ tak jak powiedziałem, jest więcej treningów, więcej poziomów trudności. Ten cały program, jeżeli nie zrobicie poziomu 0, ponieważ jest dla Was za łatwy, będzie trwał 3 miesiące. Teraz każdy poziom trudności ma plan treningowy, w którym są 3 treningi, tak? I teraz każdy z tych treningów ma jeden długi filmik, w którym opisuje każde ćwiczenie, jak wykonać, opcje, jak możemy zamienić, jeżeli nie mamy ciężaru, jeżeli musimy dodać ciężaru, jeżeli musimy sobie utrudnić, jeżeli chcemy zamienić hantle na gumy treningowe lub dodać nawet te gumy treningowe do tych hantli, co jeżeli nie mamy drążka, wszystko jest opisane. Co więcej, każde ćwiczenie ma krótki filmik instruktażowy. Jeżeli nie chcemy oglądać całego filmiku, żeby zobaczyć, przypomnieć sobie, jak wygląda to ćwiczenie, no to klikamy sobie w to ćwiczenie, w nazwę, na przykład wiosłowanie, no i wyskakuje nam filmik i możemy sobie obejrzeć, przypomnieć sobie, jak wykonać to ćwiczenie, na co zwrócić uwagę. Co więcej, oprócz tego, że jest wszystko opisane, co to jest tempo powtórzenia, jak efektywnie trenować, jak progresować, jak sobie ułatwić trening, mamy dodatkowe treningi na mięśnie brzucha, które sobie dodajemy we własnym zakresie do planu treningowego, też jest opisane. Mamy dodatkowe treningi kondycyjne, jak tabaty lub treningi cardio, też które opisuję, jak możecie zrobić we własnym zakresie, jeżeli macie bieżnię lub lubicie biegać, lub treningi cardio, które nie są tabatami, czyli po prostu innego rodzaju treningi kondycyjne, które nie są koniecznie, które nie wyglądają tak jak tabata. Ten program treningowy jest bardzo rozbudowany, dodatkowo ma też plan żywieniowy w postaci e-booka, w którym uczę Was, chcę Wam pokazać, jak zbudować plan żywieniowy pod Wasz cel, który będzie się modyfikował z czasem, więc chciałbym Was nauczyć tego, jak to zrobić długoterminowo, jak dobrać odpowiednią ilość kalorii, jaki cel przede wszystkim wybrać, no i macie też dodatkowe jakby listę posiłków, które możecie sobie wykorzystać do Waszego planu żywieniowego. Wszystko w tym jest, na dole w opisie macie też link do opinii na temat tego programu. Osoby, które z tego korzystają, są, z tego co wiem, zachwycone. Jest grupa na Facebooku, jest wszystko. Więc jeżeli chcecie, jesteście zainteresowani, dodatkowy kod rabatowy macie też w opisie lub tutaj się Wam oczywiście wyświetlił. To wszystko z mojej strony. Wiem, że ten filmik był długi, no ale mam nadzieję, że Wam się podobał. Trzymajcie się, no i do zobaczyska w następnym filmiku. Cześć!